Witam wszystkich, to jest kanał Monety Trzy Grosze. Dziś, jak sam tytuł wskazuje, wrócimy jeszcze raz do tematu serialu sto lat samotności. Zdecydowałem się na dogrywkę w tej sprawie, dlatego że już jestem po całym sezonie, pierwszym sezonie tego serialu, no i używając terminologii piłkarskiej mam pełny przegląd pola i też moja percepcja tego serialu się zmieniła trochę i o tym właśnie chcę Wam powiedzieć. Zmieniła się, to już od razu powiem, na plus. Na plus jestem naprawdę zaskoczony bardzo pozytywnie tym serialem. Te osiem odcinków naprawdę sprawiło mi dużą przyjemność. No i dlatego też chciałbym jakby no w pewnym sensie sprostować, bo pierwsza recenzja dotyczyła tylko, tylko pierwszego odcinka. I tam wyraziłem się, że serial rokuje i dałem mu taką ocenę, powiedzmy w granicach oceny dobrej ze szkoły. Kiedyś były takie oceny, nie wiem, czy teraz jeszcze jest ocena dobra w szkole, dobra i bardzo dobra. Takiej czwórki, natomiast jeśli byłoby to w systemie gwiazdek od jeden do dziesięciu, no to przyznałem mu siedem gwiazdek. Mowa była oczywiście o pierwszym odcinku. Dziś uważam, że serial jest bardzo dobry i przyznałbym mu o, o jedną gwiazdkę więcej, osiem gwiazdek. Um, oczywiście no nie jest to książka y, ciągle Marqueza, nie jest to ciągle ten całkowicie taki odrealniony, oniryczny klimat. Natomiast y, bardzo, bardzo dużo udało się jednak uchwycić i ja muszę powiedzieć, że mam takiej odświeżenie tej, tej niezwykle bogatej, niezwykle naładowanej wątkami, postaciami fabuły i, i, i bardzo dużo sobie po prostu przypomniałem, oglądając ten, ten, ten serial. No i co? No jestem oczarowany przede wszystkim tym, że właśnie tym bogactwem, które, które cechowało, cechuje prozę Marqueza, cechuje sto lat samotności. Jest tam bardzo wiele postaci, bardzo wiele wątków, wątki realistyczne przy, przenikają się z tym, z tym, z tymi magicznymi, ten realizm magiczny w wykonaniu Marqueza. Wiele postaci, które równolegle przeżywają swoje perypetie, swoje przygody i wszystko to udało się zacho- zachować twórcom tego serialu. Mamy mnóstwo tam postaci, ta fabuła jest bardzo bogata i dużo, naprawdę dużo się dzieje. No i jeszcze dokładając do tego niezwykle tę piękną wizualnie jakby oprawę tego filmu, bardzo ładne zdjęcia, Plenery południowoamerykańskie, dżungla, bujność przyrody, też piękne przestrzenie, dom rodziny Buendia, samo Macondo, no wszystko to jest po prostu ładne wizualnie, więc otrzymujemy naprawdę bardzo ładny i bardzo bogaty, wciągający serial o, o, o bardzo różnych odcieniach emocjonalnych, tak bym to określił, o bardzo różnych klimatach, bo, bo jest tam, są tam i wątki miłosne, wątki romansowe, wątki erotyczne. W pierwszym, w pierwszym jakby filmie na temat stu lat samotności mówiłem, że tego seksu jest tam mało, jest on bardzo taki no, zrównoważony. W kolejnych odcinkach jest go <laughs> trochę więcej, jest troszeczkę bardziej śmiały, natomiast ciągle nie ma tutaj przekroczenia tej granicy dobrego smaku. Natomiast jest więcej, zdecydowanie więcej namiętności, więcej, więcej, jest cała paleta emocji. Są też, są, jest bardzo dużo wątków takich komediowych, wesołych, wątki sentymentalne, wątki te magiczne. Też w pierwszym filmie mówiłem, że narzekałem trochę na to, że brakuje tego, tego komponentu magicznego w, w tym serialu po pierwszym odcinku. Później zostałem naprawdę usatysfakcjonowany. Jest tego dużo. Sceny, sceny magiczne, sceny jakieś takie no, symboliczne, ale są też na przykład sceny walki, przemocy, bit, bitwy, też naprawdę takie no, dynamiczne i brutalne, sceny batalistyczne, więc cały czas coś tam się w tym serialu dzieje i naprawdę potrafi on wciągnąć. No oczywiście to jest też zasługa jakby prozy Marqueza, ale po prostu twórcom serialu udało się tego nie spieprzyć, mówiąc tak kolokwialnie, i, i, i zachowali ten, ten klimat tej bujności, tego bogactwa losów tych bohaterów. Serial może spodobać się naprawdę szerokiemu gronu odbiorców, bo, bo każdy może się gdzieś tam z, z którejś z tych postaci utożsamić. Bo mamy i, post- i szereg postaci kobiecych, i na przykład rywalizację między siostrami, różnice charakterów między tymi siostrami, ale mamy też szereg postaci męskich, gdzie każda z tych postaci cechuje się zupełnie, no, ma inne cechy charakteru, inne motywacje i do tego każda, każdej z nich jest pisany jakiś taki los. Jest lokalna wróżka, kobieta taka wyklęta, można powiedzieć. No i generalnie po prostu no to bogactwo wątków, które cechuje sto lat samotności, udało się przełożyć, więc jestem absolutnie na tak. <clears throat> Serial po pierwszym odcinku mnie y, wciągnął, jak wtedy mówiłem, no i dotrwałem bardzo, z każdym kolejnym odcinkiem było naprawdę coraz lepiej.
No i polecam, polecam Wam, <laughs> wystawiam mocne osiem, osiem punktów. Oczywiście łatwiej jest o percepcję serialu, kiedy się czytało Marqueza, bo wtedy wiemy mniej więcej, czego się spodziewać. Wiemy, że będą wątki odrealnione, wiemy, że będzie mnóstwo właśnie bohaterów, że będą pokolenia tych mieszkańców Macondo. Natomiast wydaje mi się, że nawet jeśli ktoś nie czytał Marqueza, to serial może mu się podobać. Wydawało mi się, że nie będzie to adaptacja, która nawet będzie się zbliżać do tego pierwowzoru książkowego, natomiast teraz uważam, że naprawdę, naprawdę jest, jest bardzo blisko i tutaj no, nie schrzaniono tej roboty. Także sto lat samotności polecam serdecznie i już wiem, że na pewno obejrzę drugi, drugi sezon, zwłaszcza że ciągle czekam na ten wątek mój ulubiony, czyli e, pięknej Remedios. W pierwszym filmie popełniłem błąd, no, czytałem książkę dwadzieścia lat temu, więc tam e, trochę przeinaczyłem imię tej bohaterki. Natomiast piękna Remedios też absolutnie fascynująca postać. Jestem bardzo ciekaw, jak, jak zostanie, zostanie ukazana i już wiem, że drugi sezon z całą pewnością będę oglądał. Także tyle ode mnie na razie, taka krótka, krótka refleksja. Chcę tylko, żeby moje stanowisko tutaj była, było jasne. Po całym sezonie mam pełnię jakby wiedzy na temat tego serialu i naprawdę szczerze mogę go polecić. Uważam, że unosi na tyle, na ile to jest możliwe w przypadku dzieła, dzieła filmowego, jednak unosi, unosi ten klimat, ten powiedzmy ciężar wybitnego dzieła, jakim jest sto lat samotności Gabriela Garcii Marqueza. Tyle ode mnie na razie. Spotykamy się przy kolejnym filmie. Oczywiście dawajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, no i piszcie coś tam do mnie. Będę starał się odpisywać, czekam na jakiś, jakiś, jakąś komunikację z waszej strony, na sprzężenie zwrotne. Trzymajcie się ciepło. Wszystkiego dobrego z okazji świąt i Nowego Roku. Cześć!